Witajcie drodzy widzowie w kanale Kwadrans z Numizmatyką. W tym odcinku podsumujemy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty w numizmatyce. Przedstawiamy Wam dwie książki numizmatyczne. Vademecum czyszczenia i konserwacji monet, z której dowiecie się, jak nie należy czyścić monet, czy monety w ogóle należy czyścić i jak oraz gdzie zrobić to najlepiej. Sposób czyszczenia monet jest uzależniony od ich składu. Przetestowaliśmy chyba wszystkie możliwości. Zobacz, jakie są efekty. Z drugiej książki, Vademecum przechowywania i katalogowania monet, dowiecie się, jak założyć własną kolekcję, gdzie najbezpieczniej kupować monety, jak i w czym je przechowywać oraz jakie są najpopularniejsze sposoby katalogowania monet. Dziś na obie te książki przygotowaliśmy dla Was specjalną promocję. Zapraszamy do zakupu. Aby podsumować rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, sporządziliśmy pięć krótkich pytań i zadaliśmy je osobom, e, które są znane w świecie numizmatyki. Posłuchajcie. Jakie zauważyłeś trendy na rynku kolekcjonerskim w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
Witam serdecznie. Jeśli chodzi o trendy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to myślę, że przede wszystkim zwróciłbym uwagę na dalszy mocny rozwój rynku w zakresie merytoryki i, i wzrostu wiedzy kolekcjonerów o banknotach. Dużo odkryć nowych, dużo publikacji, więc to na pewno gdzieś tam będzie procentować w przyszłości. Natomiast jeśli chodzi o, o zachowanie samego rynku, no to widzieliśmy w tym roku dość mocną tendencję spadkową na pozycjach z tej średniej niskiej półki, szczególnie ta niska półka tu dość mocno poleciała, to akurat dobrze dla kolekcjonerów początkujących, czy takich, którzy chcą tę kolekcję uzupełnić, bo teraz jest fajny moment, żeby to w niedużych pieniądzach sobie uzupełnić. Natomiast wynika to pewnie też z sytuacji na świecie, tak? Czy, czy w Polsce zauważalne praktycznie w każdej branży są, są teraz dość mocne spadki, więc to też się przekłada na ten rynek numizmatyczny. Jak będzie dalej, tak naprawdę ciężko przewidzieć, ale no, trzeba robić swoje, gdzieś tutaj wspólnie działać dla rozwoju rynku i myślę, że będzie pozytywnie.
Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty wydaje mi się, że był po części kontynuacją tego, co się działo w roku dwudziestym trzecim, e, czyli bardzo dynamiczny wzrost cen przede wszystkim na walorach, em, najlepszych pod względem stanu zachowania. E, to w-, generalnie mo-, obserwujemy Wśród monet z, z każdej epoki, czy to Polski Królewskiej, czy okresu międzywojennego, że kolekcjonerzy przede wszystkim szukają monet nie tyle rzadkich, co najładniejszych stanem zachowania. Także no, w przeciągu kilku ostatnich miesięcy było kilka takich, można powiedzieć, spektakularnych licytacji. Dwa, trzy miesiące temu na przykład bardzo popularny ort bydgoski Jana drugiego Kazimierza z tysiąc sześćset sześćdziesiątego ósmego roku, który w stanie drugim bądź trzecim obiegowym można kupić za dosłownie kilkaset złotych. Aukcja tego orta w menniczym stanie zakończyła się na poziomie około piętnastu tysięcy złotych. Tego typu przypadków w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym było wiele. I tutaj od razu chciałbym zdementować może taką pogłoskę mówiącą o tym, że ceny windują tylko inwestorzy. Oczywiście na rynku numizmatycznym widać duży dopływ osób spoza rynku numizmatycznego z dużą ilością gotówki, ale tutaj wydaje mi się, że te monety najlepsze stanem to nie kupuje inwestor, to kupują raczej świadomi kolekcjonerzy, którzy wiedzą, co kupują i wiedzą, za co płacą.
Wydaje mi się, że w dwudziestym czwartym głównym trendem był fakt, że monety, które były w drugim, w trzecim stanie, podniosły swoje ceny. Z perspektywy handlu widzę, że do tej pory wszystkie monety w pierwszym stanie w fantastycznych jakościach zawsze miały cenę z nieba, natomiast drugi stan, trzeci stan był taki no, niechętnie kupowany. W tym roku wydaje mi się, że klienci zaczęli przekonywać się do sensu zbierania monet, bo są kolekcjonerami i lubią zbierać monety, dlatego chcieliby bardzo mieć jakąkolwiek monetę, a jeżeli nie ma pierwszego stanu na rynku, ponieważ cena jest ekstremalnie wysoka, wtedy decydują się na drugi i na trzeci stan. Także średnia jakość nagle zaczyna w cenie górować. To też zresztą potwierdza Numindex, który głównie składa się z monet w drugim stanie i cena złota, cena srebra nie poszła tak bardzo do góry jak cena numizmatów w średnich stanach.
Być może nie jest to trend dotyczący bezpośrednio roku dwudziestego czwartego, bardziej taki trend wieloletni, no ale można zauważyć to, że na aukcjach, na licytacjach w domach aukcyjnych pojawia się coraz więcej monet w gradingu. Brzmi jak oczywistość, no ale jakby nie patrzeć, ma to bezpośrednie przełożenie dla całego dla całego kolekcjonerstwa, tak? Tego, jak kupujemy monety, jak sprzedajemy, za ile, no i tego, jak kolekcjonujemy, w sensie jak sobie układamy tą, tą naszą kolekcję. Mamy częste zapytania, one są coraz częstsze, zapytania o klasery na slaby. No i tutaj, tutaj autoreklama, w, najpóźniej w lutym dwudziestego piątego pojawią się w naszej ofercie klasery na slaby, także zapraszam.
Jak postrzegasz dużą liczbę nowych pozycji na rynku wydawniczym, na przykład Szóstaki Żukowskiego czy Grosze Romańczyka, pod kątem ich wpływu na zainteresowanie kolekcjonerstwem z danej dziedziny?
Duża liczba nowych publikacji związanych z numizmatyką na pewno cieszy. No, wpływa to na pewno na popularyzację ogólnie kolekcjonerstwa. Cieszy też to, że są nowi autorzy, młodzi autorzy. Jeśli chodzi o taką pozycję, na którą ja bym zwrócił uwagę, no to kwestia ostatnich tygodni. Pojawił się nowy katalog pana Janusza Parchimowicza, podręczny katalog monet dwa tysiące dwadzieścia pięć, taka malutka książeczka kieszonkowa. Ciekawa rzecz, niezła do tego, żeby zabrać ze sobą na przykład na targi, warte odnotowania.
Jeśli chodzi o wpływ nowych wydawnictw na rynek, no to ja bym go oceniał jednoznacznie pozytywnie, tak, bo każde takie wydawnictwo poszerza horyzonty, rozwija wiedzę, daje nam tam też czasami nowe spojrzenie na, na, na banknoty, tak. Mamy wiele wydawnictw w tym roku, które zostały bardzo pozytywnie odebrane i ten wpływ miały na pewno pozytywny. Tutaj przede wszystkim zwróciłbym uwagę na, na zeszyty banknoty Moja Pasja Michała Biskupa. Jesteśmy właśnie po, po premierze drugiego zeszytu o, o emisjach markowych. Absolutnie fenomenalne opracowania z bardzo dużą dawką wiedzy, które serdecznie każdemu polecam. Mamy też numizmatyka krakowskiego, kroniki numizmatyczne, które nie są w stu procentach o banknotach, ale są tam również ciekawe bardzo artykuły, myślę, dla każdego. Nie, nie zapominałbym też o, o wydaniu, które ukazało się co prawda dwa lata temu. Mówię tu o literkach małego P R L-u pana Adama Szparło, które też widać było, że miało, miało duży wpływ na ten rynek. Tak bardzo dużo tych literek się zaczęło pokazywać. Troszeczkę, my to tak kolokwialnie mówimy, ten rynek został rozruszany. Na końcu pewnie gdzieś tam też wspomniałbym o, o cenniku mojego autorstwa, który został bardzo dobrze przyjęty. W każdym, myślę, z tych, z tych opracowań jest jakaś dawka wiedzy, trochę czasami mniejsza, trochę większa, ale, ale gdzieś tam na pewno pomagają też w rozwoju kolekcjonerskim, czasami też w pokazaniu kierunku, na który by się chciało mm, skierować. Także ja absolutnie polecam, sam korzystam praktycznie z wszystkich tych opracowań.
Od kilku lat na rynku numizmatycznym obserwujemy, uważam, bardzo pozytywny, bardzo dobry trend związany z coraz większą ilością profesjonalnych wydawnictw numizmatycznych. Oczywiście no, przez ostatnie lata cyklicznie każdego roku tego typu wydawnictwa się ukazywały. Natomiast w ostatnich latach na rynek numizmatyczny wypłynęły młode osoby z troszeczkę innym spojrzeniem na rynek numizmatyczny i rok dwa tysiące dwudziesty czwarty również przyniósł kilka takich bardzo ciekawych pozycji. Tą, którą na pewno należy wymienić, jest książka Huberta Żukowskiego, którego mam przyjemność znać osobiście. Jest katalog szóstaków Jana trzeciego Sobieskiego. Jest to książka, która na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku naprawdę spotkała się z bardzo dobrym przyjęciem rynku kolekcjonerskiego. Hubert pracował kilka lat nad tym katalogiem, ale efekty jego pracy były widoczne już tak naprawdę w kilka tygodni po wydaniu tego katalogu. Najbardziej renomowane domy aukcyjne zaczęły powoływać się już na jego katalog. W ciągu kilku miesięcy wzrost zainteresowania szóstakami Jana trzeciego Sobieskiego był wyraźny, zarówno ze strony domów aukcyjnych, jak i ze strony samych kolekcjonerów, co było widać również po cenach końcowych niektórych monet. Te najlepiej zachowane, najrzadsze, no naprawdę w stosunku do cen sprzed roku, sprzed dwóch, tu możemy mówić o wzroście kilkunastu, kilkudziesięciu nawet procent. Także no, widać ewidentnie, że no, naprawdę dobrze, dobrze przygotowane wydawnictwo, tak jak właśnie wspomniana książka Huberta, czy kilka tygodni temu wydany katalog groszy Grześka Romańczyka, no, mają bezpośrednie przełożenie na zainteresowanie monetami danego okresu, tematu, których dany katalog dotyczy.
Wydaje mi się, że w tym roku mamy dwie bardzo fajne pozycje, które na mnie zrobiły wrażenie. Pierwsza to przetłumaczenie elementarza młodego kolekcjonera, który P T N wydał w ubiegłym roku, już w dwudziestym trzecim, ale w tym roku przetłumaczył na język angielski. To naprawdę w związkach numizmatycznych europejskich, czyli tak jak w szwajcarskim, w niemieckim, stworzyło taki efekt aha, hmm, spójrzcie, można też młodzież zachęcać do kolekcjonowania monet. Plus drugie wydanie, które mnie zachwyciło, bym powiedział, że jest to nawet taki lekko genialny myk. Grzegorz Gucwa stworzył cennik banknotów Polski plus mały zeszycik dodaje do każdego katalogu, który kolekcjoner może sobie zabrać na giełdę i odhaczyć pozycje, które ma i których nie ma. To, co mi się w tym cenniku bardzo podoba, to jest ponownie z perspektywy inwestycyjnej mm, cennik. Cennik banknotów, w jakim stanie, jaki banknot osiąga którą cenę.
Nie tylko w Stanach, ale również i w gradingu. Jest to na pewno bardzo, bardzo przydatne dla kolekcjonera banknotów.
Jakie kolekcjonerskie wydarzenia w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, y, były Twoim zdaniem warte uwagi?
Jednym highlightem dla mnie osobiście były targi numizmatyczne w Łodzi, po których mieliśmy możliwość z widzami kwadransu, ale też z odwiedzającymi giełdę kolekcjonerską przejść się po Łodzi i obejrzeć miejsca związane z Łodzią numizmatyczną, z gettem, porozmawiać o numizmatyce i poznać twarze, ponieważ miałem kilka, znałem kilka osób z maila, z telefonu, ale nie poznawałem ich nigdy osobiście, a tutaj mieliśmy możliwość spotkać się i porozmawiać w cztery oczy. Było to bardzo przyjemne i bardzo miłe dla mnie.
Jeżeli chodzi o wydarzenia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, no to oczywiście na pierwszym miejscu trzeba wymienić dwie takie na, tak naprawdę najważniejsze cykliczne imprezy krajowe, czyli jest to Łódzka i Warszawska giełda kolekcjonerska, które odbywają się dwa razy do roku. Poza tym aukcje stacjonarne najbardziej renomowanych domów aukcyjnych, czy to Rzeszowskiego, czy domu aukcyjnego Marciniaka, czy domu aukcyjnego Niemczyk. Te domy aukcyjne kontynuują aukcje stacjonarne, rozbudowują je, co bardzo cieszy, ponieważ no, w dobie informatyzacji giełdy, czy to taka jak warszawska, łódzka, czy aukcje stacjonarne, są to jedne z niewielu miejsc, dzięki którym możemy się jako kolekcjonerzy spotkać na żywo, prawda? Także tutaj, jeżeli chodzi o takie wydarzenia, to na pewno trzeba koniecznie wspomnieć o no naprawdę spektakularnej wystawie Blask Złota, która rozpoczęła się jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, a swój finał miała w lipcu roku dwa tysiące dwudziestego czwartego w gabinecie Huty Czapskiego w Krakowie, także gdzie, gdzie zaprezentowano ponad pięćset dotychczas nieeksponowanych złotych monet, medali, także jeżeli chodzi o wystawy, to to na pewno jest warte podkreślenia. No i bardzo, bardzo cieszy to, że mimo no, całej tej informatyzacji, prawda, tego, że aukcje się przenoszą do internetu, no cały czas jeszcze te giełdy, aukcje stacjonarne czy różnego rodzaju wydarzenia organizowane przez Polskie Towarzystwo Numizmatyczne cały czas się odbywają, no i cieszą się niesłabnącym zainteresowaniem.
Jeśli chodzi o wydarzenia warte uwagi, w, w, które się odbyły w tym roku, to na pewno wspomniałbym tutaj o tych dwóch największych giełdach, które się odbywają cyklicznie dwa razy w roku, czyli giełdy kolekcjonerskie w Łodzi i Warszawie, miejsca, gdzie, gdzie spotykają się kolekcjonerzy, jest możliwość wymiany poglądów, poznania się, a także zakupów, więc to są takie chyba najbardziej medialne wydarzenia. Następnie mieliśmy pierwszą z kilku aukcji, na której była licytowana kolekcja Lucow, też duże wydarzenie. Pan Janusz stawił się na nim osobiście, więc dla osób, które tam były, była to też okazja do poznania się z co, bądź co bądź legendą tego rynku. Mieliśmy też pierwszy w historii zlot taki łączony kolekcjonerów zero euro i grupy Banknoty Ciekawostki. Wydarzenie bardzo fajne, więc myślę, że, że będzie organi- też organizowane cyklicznie. No i warto też wspomnieć o wydarzeniu w, w, na rynku banknotów dość znaczącym, tak, czyli nowy rekord na polskim banknocie, czyli pięć złotych tysiąc osiemset dwudziestego czwartego roku, który na aukcji w Czechach został sprzedany za niebagatelną kwotę ponad czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych i zdetronizował do, dotychczasowego rekordzistę, czyli pięćset złotych insurekcyjne, kwota ponad sto tysięcy większa, także, także naprawdę potężna kwota, ale trzeba przyznać, że, że banknot naprawdę najwyższej klasy, tak pięknie zachowany banknot, więc myślę, że nabywca na pewno, na pewno jest z niego zadowolony.
Gdzie według Ciebie toczy się głównie handel walorami kolekcjonerskimi?
Ja tu nie będę ani odkrywczy, ani oryginalny. Handel walorami kolekcjonerskimi odbywa się tam, gdzie się odbywał dotychczas, czyli w domach aukcyjnych, czyli na giełdach, no i w internecie. No i myślę, że dzisiaj głównie w internecie. Myślę, że najwięcej, najwięcej transakcji odbywa się dzisiaj przez internet.
Handel, wydaje mi się, przenosi się coraz bardziej w online. Niestety coraz mniej handluje się u Kowalskiego, u Nowaka w sklepie, który się zna, ponieważ zwykły dealer monet, obawiam się, już nie ma takiego dostępu do monet, jak to kiedyś miał. Kiedyś um, handlarz pojechał na giełdę do Berlina, do Monachium, do Paryża albo do Pragi, kupił monety, które mógł rozprowadzać. W tej chwili te monety niestety są handlowane na aukcjach numizmatycznych online, co powoduje, że z jednej strony zwykły Kowalski nie, nie jest w stanie już ich kupić w sklepie u siebie na osiedlu. Z drugiej strony oczywiście te numizmaty osiągają dużo wyższe ceny, ponieważ już nie widzi ich zwykły Kowalski na swoim osiedlu, tylko widzi ich dziesięć tysięcy innych osób również. To powoduje, że ceny z pewnością przenoszą się do handlu online i na pewno też tam to zostanie utrzymane tendencyjnie w wyższych cenach niż w niższych.
To troszeczkę zależy od tego, Czego oczekujemy i jakiej klasy numizmaty chcemy, chcemy kupić, ponieważ no, jeżeli, jeżeli nasz portfel, którym się posługujemy, jest stosunkowo niewielki, prawda, no i zbieramy popularne monety obiegowe okresu międzywojennego, P R L-u czy drobne monety polskiej królewskiej, no to spokojnie możemy się w te monety zaopatrywać na różnego rodzaju giełdach, czy, czy, czy to w handlu na różnego rodzaju platformach internetowych. Natomiast jeżeli już no, zależy nam na monetach, medalach czy, czy, czy banknotach, bo o tych też trzeba wspomnieć, ponieważ ten rynek bardzo dynamicznie się rozwija. Jeżeli zależy nam na walorach lepszej klasy, przede wszystkim o znanym pochodzeniu, no to tutaj rekomenduję domy aukcyjne, prawda, które te najbardziej renomowane dają nam dożywotnią gwarancję autentyczności, co uważam, że jest bardzo ważne w przypadku, no jeżeli kupujemy walor za kilka, kilkanaście bądź kilkadziesiąt tysięcy, no to mamy też pewne wymagania jako, jako klient, także, także no poza certyfikatem otrzymujemy jednak tą pewność, gwarancję autentyczności, no i to, że jest to walor sprawdzony no, no przez specjalistów wysokiej, wysokiej klasy. No. Ja osobiście wychodzę z założenia i swój zbiór, ja akurat zbieram orty Jana drugiego Kazimierza, też buduję w ten sposób, że wolę kupić rzadziej, wolę zapłacić troszeczkę więcej, ale kupić z pewnego źródła i wiedzieć, co na pewno kupuję. Także, także to, to naprawdę jest temat rzeka, tak naprawdę na osobne nagranie i, i, i mówię, to przede wszystkim zależy od naszych preferencji, no i portfela, jakim dysponujemy.
Jak prognozujesz rok dwa tysiące dwudziesty piąty w numizmatyce?
Powiem szczerze, że tego, tego typu pytań za bardzo nie lubię, jak, jak i pytań od znajomych osób, co najlepiej kupić, żeby nie stracić. Ale jeżeli miałbym przypuszczać, co będzie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, dwa tysiące dwudziestym szóstym, wydaje mi się, że będzie to kontynuacja tego, co była w roku mijającym i roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli profesjonalizacja rynku i przede wszystkim jeszcze mocniejsze docenianie tych walorów najpiękniejszych stanem. Także, także uważam, że tutaj te monety, medale na pewno będą dalej w cenie, czy będą drożały, no trudno mi powiedzieć. Natomiast wydaje mi się, że troszeczkę Już teraz w dwa tysiące dwudziestym czwartym widać, że delikatnie jest pewne spowolnienie na tak zwanej niższej półce cenowej, prawda, czyli wśród tych walorów popularnych i wydaje mi się, że w roku dwa tysiące dwudziestym piątym może być podobnie, ponieważ ilość tego, tego towaru najpopularniejszego, najtańszego jest bardzo duża i, i, i tutaj uważam, że mogą się zdarzyć okazje na zakup naprawdę w naprawdę dobrych cenach.
Jeśli chodzi o to, co będzie się działo w przyszłym roku, to na pewno dużo nowych wydawnictw, które się ukaże. Będą nowe zeszyty Michała Biskupa, serii banknoty Moja Pasja. Tu myślę, że każdy tutaj mocno wyczekuje tych pozycji i jest ciekaw, jakie one będą, bo, bo tu Michał bardzo wysoko tą poprzeczkę postawił. Też widać jego ogromne zaangażowanie w ten projekt, czego serdecznie mu gratuluję. Czeka nas również publikacja tutaj wspólna Roberta Jadrycha, Piotra Suprewicza i pani Barbary Zając na temat biletów insurekcji skarbowej, ta, która później będzie tam zwieńczona monografią, więc na pewno też tutaj z ogromną niecierpliwością oczekujemy, trochę tak popędzamy tego Roberta też w międzyczasie, żeby to się jak najszybciej ukazało. Będzie też publikacja mojego autorstwa, czyli rzadkie serie tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery czterdzieści osiem. Naprawdę dużo pracy włożonej, więc mam nadzieję, że ono też, też się dobrze przyjmie. Tam będzie opracowanie rzadkości poszczególnych serii, więc myślę, że też parę takich ciekawostek i niespodzianek. Myślę, że może troszeczkę też rozrusza te emisje na rynku. Pojawi się troszkę ich więcej, może więcej tych literek, a tam naprawdę jest co, jest co zbierać. Jeśli chodzi o rynek aukcyjny, to też z pewnością tutaj domy aukcyjne przygotują dla nas coś ciekawego. Tak, wiemy już, że będzie kolejna aukcja z kolekcji Lucow. Zapewne na pozostałych dużych aukcjach hotelowych też pojawi się wiele, wiele wspaniałych walorów dla każdego. Także tutaj na pewno oczekujemy też z niecierpliwością, aż, aż będą powoli te karty odkrywane. A jeżeli chodzi o sam rozwój rynku, taki już ogólny, no ciężko przewidzieć też zachowania, jakie będą tutaj cenowe się kształtowały. Na to nie do końca też mamy wpływ, tak? Natomiast to, na co mamy wpływ, to aby wspólnie tutaj wszyscy działać na to, żeby, żeby ten rynek się rozwijał. To w ostatnim czasie myślę, że dość wyraźnie widać, że tutaj jest taka cicha komitywa z małymi wyjątkami, ale, ale mało znaczącymi, żeby ten, ten rynek się rozwijał i żeby działać tutaj po to, żeby było bardziej transparentnie, bardziej uczciwie A to tylko będzie plusować, tak, bo, bo, bo na pewno będzie zachęcać też nowych kolekcjonerów i, i, i ci, którzy już są na tym, widząc tutaj tą pracę w tym kierunku polepszenia się, będą też aktywniej tutaj działać. I to chyba na tyle, także serdecznie pozdrawiam wszystkich. Do widzenia.
Ja myślę, że jest dobry czas dla branży kolekcjonerskiej i mówiąc dobry, mam na myśli popularyzację ogólnie kolekcjonerstwa czy numizmatyki. Myślę, że ma na to wpływ powszechniejszy dostęp do informacji na ten temat, czy do wiedzy, na przykład poprzez takie kanały jak panów, czy przez publikacje internetowe. No i myślę, że w dwudziestym piątym roku będzie jeszcze lepiej i jeszcze więcej osób zainteresuje się tą szlachetną pasją.
Ze względu na fakt, iż banki centralne, narodowe banki obniżają nieustannie stopy procentowe, będzie więcej wolnych pieniędzy na rynku, które będą musiały być w jakikolwiek sposób inwestowane i ludzie na pewno będą szukać alternatywnych, bezpiecznych inwestycji. Z tego powodu wydaje mi się, że jednak cena złota i srebra w przyszłym roku, w dwudziestym piątym wzrośnie, być może nawet znacznie wzrośnie, co bezsprzecznie odbije się również w cenach monet, nie tylko złotych i srebrnych, ale i generalnie w numizmatyce, czyli banknotach, tokenach, medalach. I jeszcze jedna bardzo ważna informacja, bardzo ważne zdanie z mojej strony. Nigdy nie zapominajcie, że każda moneta zawsze ma trzy strony. Pozdrawiam.
Także drodzy widzowie, zapoznaliście się już z odpowiedziami na te pytania. Ciekawy jestem, jakie jest wasze zdanie na ten temat, bo tam częściowo te odpowiedzi się pokrywają, ale są też drobne różnice. Natomiast chcielibyśmy jeszcze zaprezentować zmiany, które były w zeszłym roku, ale które dotyczą tylko i wyłącznie naszego kanału, bo tutaj też się sporo działo. Może powiedz, Bartek, co nowego wprowadziliśmy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
Yy, co nowego? To znaczy tak, po pierwsze, no to mamy kilku, kilka nowych twarzy, yy, którzy zgodzili się, yy, którzy, które twarze się, które zgodziły, osoby, którzy, które się zgodziły na to, żeby wystąpić na kanale, żeby e, uprzyjemnić wam te niedzielne chwile e, o godzinie siedemnastej. E, no i dodatkowo jeszcze e, to, co nam się wydarzyło, to może ty powiedz o spacerze, no to to jest chyba twoje oczko w głowie.
Tak, chcieliśmy się bardziej zintegrować z wami jako widzami. Chcielibyśmy też was bliżej troszeczkę poznać, bo na razie tylko czytamy wasze komentarze, ale mieliśmy już właśnie okazję na tym spacerze po Łodzi śladami łódzkiego getta poznać parę osób, które są widzami naszego kanału. Także bardzo nam było miło i niedługo publikujemy odcinek z tego spaceru.
Tak, za dwa tygodnie będzie właśnie odcinek. Długo musieliście czekać, już kilka osób się pytało. No ale za dwa tygodnie będzie spacer, to będzie połączony odcinek z, z naszą relacją z łódzkich targów numizmatycznych, z łódzkiej giełdy numizmatycznej, na który serdecznie zapraszamy.
Jak też zauważyliście, było parę odcinków wyjazdowych, takich plenerowych. Napiszcie w komentarzach, jakie najbardziej formy odcinków Wam odpowiadają. Czy właśnie takie wyjazdówki, czy może wywiady, a może po prostu miks łączone.
Tak, bardzo czekamy na wasze komentarze. Jest zawsze miło, przyjemnie i strasznie nam fajnie, że po prostu piszecie do nas, zwracacie się do nas per ty. <laughs> To też tak zbliża, więc no i serdecznie też dziękujemy za to. Już podejrzewam, że jak ten odcinek publikujemy, to przekroczyliśmy pięć tysięcy subskrypcji.
Tak, i, i w związku z tym mamy pewną propozycję.
Tak, ona już poszła na naszym kanale, już była informacja wysłana, że chcieliśmy zrobić pierwszego naszego live'a. No i ten live się pojawi, tylko musimy się chwileczkę do tego zebrać, zebrać pytania jakieś od was, jakiś tam plan sobie przygotować. Ale bardzo dziękujemy, że jesteście z nami i że nas subskrybujecie. A jak jeszcze tego nie robicie, no to prosimy o subskrypcję.
No i że możemy tworzyć dla Was fajne kolejne odcinki.
Tak, to dla was jest nieduży gest tak naprawdę. Subskrypcja to jest jedno kliknięcie, a dla nas to jest olbrzymi, olbrzymi taki kop w tyłek.
Motywator.
Tak, motywator, kop w tyłek, żeby lecieć do przodu i robić dla was kolejne odcinki.
Także dziękujemy i zapraszamy na kolejny odcinek. Nie zapomnijcie o tym w subskrypcji czy jakoś tak.
Tak, dokładnie tak.
<laughs> No hej, na razie.
Dzięki, trzymajcie się. Cześć.